Pierwszym według kolejności przyjętej przez organizatorów konferencji wygłosi stanowisko pan profesor Ryszard Piotrowski, wykładowca akademicki Uniwersytetu Warszawskiego, a także uniwersytetów amerykańskich, uczestnika licznych konferencji polskich i międzynarodowych, autora znakomitych publikacji poświęconych problematyce prawa konstytucyjnego, zagadnieniom tworzenia prawa, prawa konstytucyjnego porównawczego, współpracującego na stałe z Trybunałem Konstytucyjnym. Zapraszam zatem do wysłuchania wystąpienia o znaczeniu niezawisłości sędziowskiej w demokratycznym państwie prawnym.
Szanowny Panie Przewodniczący, Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za tak miłe powitanie i muszę rozpocząć od sprostowania. Mam nadzieję, że ono nie będzie podyktowane, czy nie będzie przez Państwa uznane za podyktowane koniunkturalizmem. Nie jestem stałym współpracownikiem Trybunału Konstytucyjnego. Owszem, byłem, ale no, od pewnego czasu, który wiązał się z koniecznością troski o własny awans naukowy, ta współpraca przestała być możliwa. Tak więc nie chciałbym, żeby to, co powiem, było odczytywane jako w jakikolwiek sposób obciążające Trybunał Konstytucyjny. To obciąża tylko mnie. Proszę Państwa, i tematem mojego wystąpienia, przerażająco krótkiego, jest znaczenie niezawisłości sędziowskiej w demokratycznym państwie prawnym. I tutaj chciałbym rozpocząć od takiej próby rekonstrukcji istoty demokratycznego państwa prawnego na tle konstytucji, obowiązującej konstytucji. I tu chciałbym bardzo wyraźnie podkreślić, że konstytucja mówi o demokracji, która nie ma nic wspólnego z rządami większości. Granicą władzy większości są prawa człowieka. Demokracja nie ma nic wspólnego z totalitaryzmem. Naziści nie byli demokratami w żadnym momencie. I to, że publikuje się Carla Schmitta, okej, ale może warto także opublikować jego książkę Der Totale Staat, a może będziemy publikowali także pracę doktora Hansa Franka, jego dobrego kolegi i naukowego partnera z tamtych czasów. Przecież to, że Carl Schmitt posługuje się jakimś terminem decyzjonizm i że to jest ciekawy termin, to absolutnie nie zmienia faktu, jakie były tego wszystkiego konsekwencje. Całe doświadczenie Europy polega na tym, że demokracja nie jest totalitaryzmem. Demokracja jest władzą większości ograniczoną przez prawa człowieka i w orzecznictwie Trybunału Konstytucyjnego ta sprawa przedstawia się nader jasno. W naszej konstytucji też przyrodzona i niezbywalna godność człowieka jest źródłem praw i wolności człowieka i obywatela. Żaden nazista nigdy tego nie wypowie, chyba że na straszliwych torturach. Nasza konstytucja bardzo jasno, i Trybunał Konstytucyjny to podkreśla, traktuje prawo do wolności od tortur jako prawo absolutne. To nie ma nic wspólnego z ewentualnym przegłosowaniem przez większość, że na początek torturujemy tak, a potem torturujemy inaczej. Od czasów Tukidydesa i wojny peloponeskiej jest, książki Wojna Peloponeska, jest jasne w Europie i dla Europejczyków, że ustrój nasz nazywa się demokracją, władza należy w nim do większości, nie do mniejszości, ale szanujemy prawa mniejszości, szanujemy prywatność, szanujemy prawo ludzi do radości i cieszenia się pięknym urządzeniem naszych mieszkań, jak powiada Perykles w swej sławnej mowie ku czci poległych Ateńczyków, bo ich urok codzienny rozprasza troski. Pojęcie demokracji jest bardziej złożone niż tylko relacja, prosta relacja jakiegoś wyniku. I to jeszcze takiego wyniku, który daje władzę 20% uprawnionych do głosowania i puszcza z dymem 2,5 miliona głosów, jak to się ostatnio zdarzyło. Z powodów czysto formalnych, tylko dlatego, że ktoś nie nazywał się tak, jak powinien się nazywać, a kto inny nazywał się tak, jak powinien się nazywać. Przecież to jest nie do zaakceptowania, taka wizja demokracji. Rządy prawa to rządy prawa, a nie ludzi. Władza suwerena jest radykalnie ograniczona przez samo istnienie konstytucji i przez prawo właśnie, z którego wywodzi się legitymacja sędziów do sprawowania władzy sądowniczej. Prawa człowieka trzeba postawić przed wolą większości, przed wolą suwerena. Mówi o tym Kant, mówi o tym ostatecznie Habermas, który powiada, że potrzebny jest odpowiedni dyskurs, żeby ukształtować to stanowisko, ale dyskurs to nie znaczy wynik wyborów. W zasadzie tylko Rousseau Zdaje się sądzić, że tylko o tyle prawa człowieka istnieją, o ile mają za sobą poparcie większości. Co z takiego poglądu wynikło, to przecież doskonale wiadomo. I ten podział władzy, z którym mamy współcześnie do czynienia, najbardziej kluczowy, to jest kwestia podziału władzy między politykami a ekspertami o innym statusie, w szczególności sędziami. Bo jedynie sędziowie są w sposób legalny zdolni do tego, żeby powiedzieć politykom nie. I żeby władza niewielkiej grupy ludzi, przecież proszę Państwa, jeżeli Sejm uchwala w ciągu kadencji na przykład 953 ustawy, to to by oznaczało, że każdy deputowany musi przeczytać na dobę około 40 stron tekstu ze zrozumieniem. To jest niemożliwe. Pozostaje mu tylko przeczytać króciutką instrukcję albo dłuższą instrukcję przed głosowaniem. Ale to znaczy, że cała ta, z przeproszeniem, większość to jest parę osób, paręnaście, parędziesiąt, paręset, parę tysięcy. Ale nic poza tym. I teraz sędziowie są w stanie to zatrzymać. Są w stanie sprawić, żeby jeden człowiek nie mógł naciskać wszystkich guzików. I dlatego są tak denerwujący. To dlatego wicepremier urzędującego rządu mówi, musieliśmy rozpocząć od zneutralizowania Trybunału Konstytucyjnego. Ja streszczam, bo mam mało czasu, ale odpowiedni tekst mam w zanadrzu, ponieważ inaczej nie moglibyśmy niczego osiągnąć. No ale Trybunał został ukarany wyłącznie na podstawie prognozy. Prawda? Zupełnie tak jak bohater raportu mniejszości. Nic nie zostało uczynione. Wbrew fundamentalnym zasadom sprawiedliwości i wolnej woli powiedziano, że prewencyjnie musimy rozpocząć od... I to pokazuje, jak wielkie jest w tym demokratycznym państwie prawnym znaczenie ośrodka niezależnego od władzy tego centrum dyspozycji politycznej. I to wskazuje na gwarancyjny sens prawa do sądu, które jest nierozerwalnie związane z niezawisłością sędziowską. To wreszcie wskazuje na znaczenie samej niezawisłości sędziowskiej. Cóż to takiego jest?
Jest mnóstwo definicji, jest to pojęcie zastane w Konstytucji. Mógłbym mówić bardzo długo o tym, co to znaczy pojęcie zastane. No, odwołujemy się do pewnej kulturowej koncepcji tej niezawisłości sędziowskiej, ale w gruncie rzeczy możemy powiedzieć, że to zastane pojęcie niezawisłości sędziowskiej to jest to pojęcie biblijne, kiedy król Salomon prosi Boga o dar dobrego sądzenia, to dowiadujemy się z tej historii, że niezawisłość jest w istocie darem Bożym. Tak jak talent, albo jest, albo go nie ma. I oczywiście możemy stworzyć takie lub inne gwarancje, ale ostatecznie w tym momencie próby to jest relacja pomiędzy człowiekiem i jego źródłami wartości, takimi lub innymi, która się przejawia, konkretyzuje w rozstrzygnięciu. W gruncie rzeczy niezawisłość polega na wierności prawdzie. Konstytucja mówi, że normatywną podstawą ustroju Rzeczpospolitej, jak to pięknie powiedział Trybunał Konstytucyjny, jest prawda. I dlatego na przykład dopuszczenie możliwości korzystania z owoców zatrutego drzewa jest takim ciosem w niezawisłość sędziowską, ponieważ oddala nas od prawdy. Istnienie niezawisłości sędziowskiej jest uzależnione od istnienia demokratycznego państwa prawnego, a nie demokracji iluzji, która byłaby wtedy, gdyby cała władza znajdowała się w jednym centrum, w jednym miejscu, w jednym systemie. I tutaj, proszę Państwa, chciałbym powiedzieć, że w praktyce na całym świecie mamy od dawna do czynienia ze wzrostem znaczenia władzy sądowniczej. I nie mam oczywiście czasu, żeby wskazywać na konkretne przykłady, one są Państwu zresztą doskonale znane, ale to właśnie powoduje reakcję. W takim teoretycznym studium na temat znaczenia władzy sądowniczej, wzrostu znaczenia władzy sądowniczej pada takie znakomite sformułowanie, że to jest tak, że może się zdarzyć, że bez uprzedzenia władza sądownicza będzie podlegała rozmaitym ograniczeniom. Mam tutaj na myśli studium Kapiszewskiego, Silversteina i Kagena na temat roli sądów w świecie współczesnym. To wszystko, co powiedziałem, jest Dobrze przez nas znane. Widzimy to, widzimy, jak populizm konstytucyjny stwarza istotne i poważne zagrożenie dla niezawisłości sędziowskiej, nie tylko u nas, w wielu krajach demokratycznych. Warto więc zastanowić się w ogóle nad tym, czy demokratyczne państwo prawne, takie jak mamy w Konstytucji, może w ogóle przetrwać, i czy rzeczywiście nadejdzie pora, że demokracja będzie rozumiana jako demokracja totalitarna czy totalna. To zależy od społecznej akceptacji istniejącego systemu ustrojowego. I tutaj mógłbym znowu bardzo dużo mówić o tym, jak biedne jest w gruncie rzeczy to nasze społeczeństwo i jak nikłe może być w związku z tym przywiązanie do takich ważnych i wzniosłych słów, które w Konstytucji padają. Wystarczy także przeczytać wystąpienia Rzecznika Praw Obywatelskich, żeby zobaczyć, jak wiele jest rzeczywistej i realnej niesprawiedliwości i nieprawości, także w wymiarze sprawiedliwości. Jak mizernie kształcimy my, pracownicy Wydziałów Prawa, jak mizernie kształcimy w gruncie rzeczy naszych absolwentów, ponieważ oni owszem są biegli w sztuce, ale nie pamiętają, że już Kazimierz Wielki w swoich statutach powiada, nikt nie może być ze swego prawa schytrzon, ani chytrze go pozbawion. A my kształcimy ludzi, którzy szczycą się tym, że ktoś może być ze swego prawa schytrzon, a potem okazuje się, że kształcimy ludzi, którzy cieszą się wtedy, kiedy ktoś może być ze swej konstytucji schytrzon albo chytrze jej pozbawia. No ale to także słabość naszych wydziałów prawa. I to oczywiście mały drobiazg w porównaniu z tym, że losy demokratycznego państwa prawnego zależą od losów Europy, od przyszłości projektu europejskiego, która to przyszłość rysuje się coraz bardziej mgliście. Proszę Państwa, muszę zmierzać do końca, bo to szkło i jego tajemna siła jest tuż obok. Nie chciałbym, żeby zostało zastosowane. Dlatego chciałbym zakończyć wspomnieniem ostatniego wiersza Wisławy Szymborskiej. W tym wierszu Mapa Wisława Szymborska napisała: lubię mapy, bo kłamią, bo odsuwają nas od tej strasznej prawdy, O rzeczywistości. To samo można powiedzieć o konstytucjach. Lubię konstytucje, bo kłamią, bo nie dają dostępu tej napastliwej prawdzie i pozwalają znaleźć spokój w tych sformułowaniach. Jedno z drugiego wynika, jesteśmy spokojni. W praktyce jest często inaczej niż w dobrej teorii. Być może jednak Kant miał rację, głosząc, że nie ma nic bardziej praktycznego od dobrej teorii. A pia fraus, czyli pobożne oszustwo konstytucyjnych zaklęć, może jest jednak lepsze od brutalnej prawdy zawiedzionych nadziei. Bardzo Państwu dziękuję.